Ten pomarańczowy kolor to właśnie na tym jest napisana nazwa mojej szkoły kosmetycznej, do której chodziłam.
If I ask you, don't hold back on me. Only better
No i mam precla.
if you set it free.
Dzień dobry i witam się z wami z Bratysławy. Jest godzina piąta i mam godzinną przesiadkę, także muszę teraz godzinę tutaj czekać. Jeszcze trochę i będziemy w Monachium.
There's a shadow rising on the wall.
Przyjechałam do Monachium i jestem niedaleko mojej szkoły, do której chodziłam, więc stwierdziłam, że ją wam pokażę. Kupiłam parasolkę, jest nawet z metką. Mam bluzę mojego chłopaka, ponieważ mi ją dał i wyglądam niezbyt korzystnie. Dopiero co przyjechałam, więc jestem całą noc normalnie jechałam, całą noc. Było ciężko. Ten pomarańczowy kolor to właśnie na tym jest napisana nazwa mojej szkoły kosmetycznej, do której chodziłam i nawet widzę, że tam w środku są dziewczyny ubrane na biało. Ja właśnie tak samo zawsze byłam ubrana na biało i tam robiliśmy nasze praksy, czyli tam były praktyki, a tutaj niedaleko zawsze Zawsze przychodziłyśmy na kawkę, także teraz sobie też tam pójdę. I mega się cieszę, takie naprawdę wspomnienia aż. I powiem wam jeszcze, że my codziennie do tej szkoły musiałyśmy... Jakieś agresje tu się robią. Codziennie musiałyśmy ze sobą zabierać walizkę. I ja, słuchajcie, tą walizkę musiałam codziennie targać pociągiem do tej szkoły, ponieważ tam były wszystkie nasze przybory na praktyki. I ja tą walizkę dzisiaj mam ze mną, ponieważ się do niej spakowałam. To ta walizka. No i mam precla z masłem i cappuccinko z mlekiem owsianym. Pogoda marna, ale mam parasolkę, także deszcz mi nie straszny, zaraz wyruszę dalej. Przetrwałam tą podróż, teraz jestem w moim pokoju i zobaczcie, kto tutaj ze mną jest. Dałam jej morelę, ale bawiła się nią póki co. Cześć Mija! Cześć! Ale ty jesteś piękna! Moje ukochane łóżeczko, tak bardzo tęskniłam. I tutaj będę zaraz się rozpakowywać. Moja lampa kosmetyczna stara. Także na razie się tutaj rozpakuję powolutku. I taki spokojny dzień. Mija, Mi, co ty? Co ty to robisz? Ty będziesz ze mną tutaj spać? Tak?
Także kompana już mam dzisiaj do spania. I witam Was z samego rana przepyszną kawusią, którą sobie zrobiłam z mlekiem owsianym i musli z masłem orzechowym, borówkami. No, czego chcieć więcej. A kto tutaj ze mną spał? Mia spała ze mną całą noc. Było mi tak ciepło, ale no po prostu przesłodka jest. Jeszcze nie, jeszcze nie wstajemy, tak? No to poleniuchuj jeszcze sobie. Hmm. Co to jest za włos, to ja nie wiem, ale będę się teraz ogarniała i zobaczcie w ogóle, miałam tak piękną cerę, jak wyjeżdżałam. Po podróży kolega się pojawił. Po podróży już się tutaj wszystko zaopiekowałam, tak żeby nic więcej się nie działo, także teraz nie mam nic, żadnego make-upu ani kremu, będę dopiero nakładać na siebie różne rzeczy, ale po prostu czy to bakterie, czy właśnie brak tego tlenu, powietrza, nie wiem, ale już wczoraj też się tym małym tutaj kolegą zaopiekowałam i nałożyłam na niego kwas i też nałożyłam sobie kremik na noc, także jest lepiej, lepiej niż wczoraj, ponieważ wczoraj był taki stan zapalny naprawdę, a dzisiaj już jest oczyszczone. Teraz tylko niech się szybko wygoi. Ja mam na szczęście właśnie to, że u mnie się bardzo szybko goją takie różne syfki, nieprzyjemne sprawy na twarzy, więc myślę, że dwa dni i nie będzie śladu. Także ogarniam się i zobaczymy, co dalej. Dzisiaj mam trochę w planach. Na pewno spędzę dzień z moją mamą, ponieważ ma wolne i wieczorem wychodzę z moim bratem do kina i idziemy na Szybkich i Wściekłych dziesięć. Umyłam sobie włosy, <laughs> dlatego są właśnie takie la push. Włos zrobiony. Myślę, że takie zostawię. Chciałam sobie włożyć wstążkę we włosy albo właśnie motylka, ale nie wiem, cały czas mi coś z nimi nie pasuje. Ale są takie lapuszy, że nie potrafię ich okiełznać, szczególnie jeszcze po tej wodzie, bo tutaj jest trochę twardsza woda i one są takie naprawdę... O! Krem pod oczy, bardzo ważny, zawsze krem pod oczy. Krem z filtrem pięćdziesiątką i może nie ma aż takiego słońca, ale pamiętajcie, żeby codziennie nakładać na siebie filtry, bo trzeba. Ja już chyba drugi rok używam tego kremu z Bielendy i on jest naprawdę taki delikatny i pięknie pachnie, więc nie będziecie czuć na sobie takiego jakiegoś ciężkiego filmu, a tylko bardziej, że coś Was nawilża i tak jednocześnie otula Waszą skórę, także bardzo polecam. Jeżeli nie macie jeszcze takiego sprawdzonego kremiku z filtrem, to naprawdę jak ten spróbujecie, to pokochacie chyba kremy z filtrem. Przed wyjazdem robiłam sobie jeszcze laminację rzęs, bo brwi jeszcze mi się trzymają, więc o, wystarczy wyczesać, ale zobaczcie, tak cały czas patrzę na te rzęsidła i są tak pięknie zrobione, nie wiem, czy to widać na zbliżeniu.
Teraz tylko róż i też z Bielendy. Ja już jestem gotowa, tak jak widzieliście, niedużo, tylko troszeczkę sobie dałam różu, no i korektora, żeby zamazać tego nieprzyjaciela mojego, albo i przyjaciela, może się polubimy. W każdym razie jest ok. A dziś prezentuję się tak, ponieważ na dworze nie jest za ciepło, więc muszą być spodnie, jakaś bluza i lecimy. Moja droga, to już czas. Czas wstawać. Chodź, Mija. Mi, co to miało być? Czemu zasłoniłaś sobie oczy uchem? Mija? Halo? Żyje pani? Chodź, Miuto. Chodź. Chodź. Byku. Och. Księżniczka wstała? Aha. No nie, no przestań, idziemy już. I ja już wróciłam z moją mamą do mieszkania, byłyśmy w paru sklepach, pochodzić po mieście. Bardziej chodziłyśmy i oglądałyśmy rzeczy niż kupowałyśmy. Kupiłam sobie błyszczyk, ponieważ tutaj jest jeden z najfajniejszych błyszczyków i zawsze go tutaj kupuję. I mi tak wystarcza do kolejnego przyjazdu. A właśnie mi się skończył z Art Deco i dlatego sobie go kupiłam. Mija szczeka, Mija szczeka za drzwiami, bo zrobiłam sobie jedzonko i I właśnie też dostałam komentarz, że fajnie jest podpatrzeć u mnie parę zdrowych przepisów i pokażę Wam, co sobie zrobiłam do jedzenia. Oczywiście kawusia jest z mlekiem owsianym, ostatnio bardzo mi zasmakowało. No i tutaj zrobiłam sobie taką mega ekspresową sałatkę z łososiem wędzonym, serem fetą, ogórkiem, rukolą, awokado i taką pełnoziarnistą bułeczkę mam. Polałam odrobinę sosem sojowym i powiem Wam, że właśnie jak nie macie czasu na takie szybkie właśnie danie czy coś, to taka sałatka naprawdę jest czymś, co jest szybkie i zdrowe i bardzo smaczne. Później wybieram się właśnie z moim bratem do kina, więc może teraz sobie wczoraj już szukałam takich różnych soundtracków z właśnie Szybkich i Wściekłych dziesięć, ale nie mogłam znaleźć, więc chyba jeszcze nie ma, bo chciałam sobie tak chociaż muzyczkę włączyć. No, także jemy i lecimy.
I właśnie jestem w Augsburgu.
To jest nugatowa rozeta.
Rosetta.
Rozeta nugatowa to jest trufla Fuggera, to jest coś typowo augsburskiego, a to jest trufla z fasolą tonka.
Nie? Ta mi się najbardziej podoba.
Ta jest bardzo smaczna. To wiem, że to jest smaczne.
Mhm.
Tych jeszcze nie próbowałam, ale chciałam je spróbować ostatnio, więc... Ale mam doświadczenie, że to są zajebiste trufle, więc...
Które jemy najpierw?
Um, no, zjedzmy najpierw Maggie Wings.
Tą. A mogę po kawałku z każdej?
<laughs> Masz całą zjeść.
I będę wiedzieć. No dobra, ja chcę, ale ja chcę po tą.
No dobra, to zacznij od truflowej, od fason, fasoli tonka, to ten, to jest...
Ta jest smaczna.
Mhm, wiem, wiem. To jest dlatego to
Ta jest najlepsza chyba już.
jest spektakularne.
Mhm.
Nie mogę z tego, że fasola tonka smakuje z jednej strony tak lekko waniliowo, z drugiej strony tak czekoladowo, a z drugiej, a jeszcze z jednej strony tak troszeczkę marcepanowo.
Marcepanowo i tak trochę jakby rum.
No właśnie, nie? To jest niesamowite, a to jest tylko jedna rzecz.
Mhm. Muszę dziubnąć innej. Mm.
To jest jeszcze lepsza?
Nie, ale jest smaczna. Ta wygrywa. Co to jest powleczone? Czym? Białą czekoladą?
Nie mam pojęcia.
Twarde.
Fuga to był najbogatszy Augsburczyk wszechczasów.
Mm. Taki nugat.
Okej.
Ale to nie wiem, czy nie musimy...
Tak średnio.
No.
A tak?
Tak. No. To się nagrywa ogólnie, także...
Trzeba się ustawić. Takie.
Tradycja nakazała jedzenie bananków.
Bananki.
<laughs> Idziemy.
Idziemy. Mission.
<laughs>
Mission z mission.
Co?
Ale zielono, jak pięknie.
No.
Hej i witam w nowym dniu. Jutro już wracam do Polski, więc stwierdziłam, że trochę muszę się popakować, ponieważ mam małą walizkę, a wiecie jak to jest, jak się przyjedzie do rodziców? Oni po prostu wszystko ci chcą do tej małej <laughs> walizki wcisnąć. I jeszcze kupiłam parę słodyczy. Kupiłam najlepsze ciastka ever i to są te oto ciasteczka z właśnie gorzką czekoladą, takie bardziej bio ciastka. Bardzo je lubię i można je kupić w Niemczech tylko w Müller. Może dzisiaj podjadę jeszcze do D M, ponieważ tych drogerii nie ma w Polsce i bardzo ubolewam. Chociaż D M chyba otwierają w Polsce, ale na pewno nie w moim mieście. Dla Michała kupiłam teknopersy, ale one już są w Polsce, ale wiecie, zawsze inaczej smakuje stąd, <laughs> więc, więc biorę. Czekolady gorzkie, bardzo je lubię, więc myślę, że bardzo się ucieszy, ponieważ on uwielbia żelki. Wczoraj spędziłam super dzień z moją przyjaciółką i też bardzo ubolewamy nad tym, że nie możemy się widywać częściej, ale może się to zmieni kiedyś, nie wiem, zobaczymy. W każdym razie uwielbiamy naprawdę nasze takie spotkania. Nasza przyjaźń i tak przetrwa wszystko, nawet jak będziemy na dwóch innych końcach świata, ponieważ zawsze jak się spotykamy, to mamy takie jakby, nie wiem, jakbyśmy widziały się dopiero co wczoraj i to jest takie super, naprawdę. Tak jak mówiłam ostatnio, mam kilka takich osób w życiu, co po prostu zostaną moimi przyjaciółkami na chyba całe życie i to jest niesamowite takie połączenie i mam taki dobry vibe z nimi, że ładujemy się wzajemnie taką dobrą energią, która po prostu pcha nas do przodu, więc było ekstra. Mija śpi na łóżku. Mija, wstajesz? Mi nawet ucha nie podniesie. Mija w ogóle jest takim psem totalnie innym niż Max i Tiffany, że ona potrafi spać do dziesiątej godziny i ona po prostu nie drgnie, jak taki niedźwiedź zasypia sen zimowy na tą całą noc. Naprawdę to jest niesamowite, ponieważ Max i Tiffany rano to one mnie budzą, skaczą, liżą i w ogóle są takie pełne energii, a Mija po prostu śpi i jej się nie da dobudzić, ona po prostu śpi i koniec. I ona wstanie, jak będzie jej pora, żeby wstać. Także okej, respektuję to. Wyszłam na zakupy i zamiast zobaczyć coś dla siebie, to patrzcie, co ja oglądam za rzeczy. Tu mam pierwszego kandydata. Myślę, że ten spodoba się Michałowi najbardziej, ale jeszcze nie wiem. Właśnie Toyota już ma.
Osobiście ten bardzo mi się podoba, no ale Szybcy i Wściekli. Hmm. Chyba wygrywa jak na razie. Jestem w sklepie i szukam odpowiednich klapeczek na lato, ponieważ już za tydzień ma być mega ciepło, a ja nie mam żadnych butów na lato, takich otwartych. W tamtym roku też nie kupiłam sobie żadnych butów, ponieważ chciałam kupić takie, wiecie, wyższe sandały albo wyższe klapki. I Michał strasznie nie lubi takich butów, ale w tym roku stwierdziłam, że mam to gdzieś i kupuję takie buty, jakie mi się podobają oczywiście. I znalazłam, słuchajcie, jak dla mnie są to mega cute um, klapeczki. Klapy, to nie są klapeczki. Tak się prezentują. To jest trzydzieści osiem, ale chyba są na mnie za duże. Ja ogólnie mam rozmiar trzydzieści siedem. I tutaj już sobie mierzę. Według mnie są mega. Serio, bardzo mi się podobają takie buciory. I powiem wam, że są mega wygodne, także biorę. Dobra, sandałki kupione, jestem zadowolona, bo naprawdę bardzo szukałam właśnie takich butów, a nigdzie nie mogłam znaleźć, a ten sklep bardzo dobrze znam. To jest też mój ulubiony dział w D M-ie. Wszystkie takie rzeczy bio, słodycze, to po prostu tutaj był mój raj. W Rossmannie w Polsce też są takie właśnie różne przysmaki i w ogóle rzeczy bio, ale jest ich o wiele mniej, a tutaj są całe działy właśnie takich rzeczy. O. Te czekoladowe musli to jest życie, tak samo jak te właśnie owoce leśne. To, co w ogóle jest fajne w niemieckim D M-ie, to są właśnie te odżywki z Balei. Oj, jeżeli ich nie próbowaliście, to one są o wiele lepsze niż te z Garniera i tańsze. Także bardzo polecam, jeżeli jesteście gdzieś w jakichś D M-ach, to szukajcie właśnie tej firmy Balea, ponieważ mają bardzo fajne produkty do włosów. Mm, mm, mm. Moja zdobycz. No i wzięłam tego Dodge'a. Słuchajcie, nie wiem, jak to będzie. Jeszcze miałam do wyboru Lotusa i jeszcze jakieś inne, a i Ferrari chciałam wziąć. Mam nadzieję, że był to dobry wybór. Pisałam do niego, ale nie odpisywał, także no. W ogóle zobaczcie, też Michał ostatnio też ma mega fazę na takie klimaciki. A dla siebie wzięłam jeszcze perfumy, jak byłam w D M-ie. To właśnie znalazłam takie naturalne perfumy, więc bardzo mi się spodobały, już zwróciły moją uwagę. I są to takie perfumy naturalne, pachną bardzo ładnie i ja sobie wzięłam zapach kokosowo-waniliowy, także no ja wanilię uwielbiam, kokos z wanilią to jest wspaniałe połączenie, są takie słodziutkie. Zaraz Wam pokażę tylko, jaki to jest piękny flakon i taki kolor, no mega. I były jeszcze inne zapachy. Pamiętam kiedyś kupiłam sobie taki jakiś zapach miętowy, bardziej kwiatowy chyba był.
Ale nie był tak piękny jak ten, ale to było bardzo dawno i już nawet zapomniałam, że ta firma istnieje. Te perfumy chyba są jakieś nowe u nich, więc musiałam przetestować i jak tylko powąchałam, to już wiedziałam, że je biorę, także jestem bardzo zadowolona z dzisiejszych zakupów. Cześć! Dzisiaj witam się z Wami z pola. <laughs> Wyszłam sobie tutaj właśnie na te piękne widoczki, ale widok i tak jest naprawdę niesamowity, jest tak duża przestrzeń i to jest takie piękne. Z reguły właśnie tak jak mówię, jeszcze tu wszędzie widać góry, więc to robi najlepszy efekt, ale dzisiaj góry są za mgłą, więc nie zobaczymy nic.